Próbuję zrozumieć, dlaczego wy ludzie myślicie, że jeśli mówicie w jednym języku już, to nie umiecie nauczyć się drugiego. Mam dosyć słuchania ludzi, którzy mówią mi, że znajomość języka jest dla wybranych ludzi. My wszyscy już znamy jeden język. Dlaczego miałbyś nie uczyć się drugiego, trzeciego, czwartego? Jeśli chodzi o mówienie jak native speakerzy, to jest niemożliwe, aby brzmieć w 100% jak native speaker, ale możesz mieć w 96% jak native speaker. Możesz mieć taki akcent w 96% jak ludzie, którzy posługują się danym językiem od urodzenia. To jest możliwe. Czy to zajmuje lata pracy? Tak. Więc jeśli ty chcesz brzmieć bardzo dobrze w danym języku, chcesz brzmieć jak native speaker prawie, mieć bardzo dobry akcent, wymawiać słowa tak, jak oni to robią, to oglądaj dalej. A więc ja umiem mówić czteroma językami bardzo płynnie, po francusku mówię dosyć okej, mówię biegle, dogaduję się w wielu sytuacjach. Mój akcent jest dobry, ale oczywiście mógłby być lepszy, gdybym nad tym pracowała więcej. Więc jak ja to robię, że uczę się mówić w danym języku i automatycznie mam dobry akcent. Że ludzie mówią mi: wow, twój akcent jest bardzo dobry. Wow, mówisz bardzo dobrze. Oczywiście wiem, że czasem przesadzają, ponieważ ostatecznie zawsze będziemy brzmieć, zawsze niektóre słowa będziemy wymawiać tak jak my, czyli będziemy brzmieć trochę polsko. Można usłyszeć, że po prostu jesteś z innego kraju. Są ludzie, którzy urodzili się w jakimś kraju, później przeprowadzili do Anglii na przykład, wiesz, spędzali tylko czas z native speakerami, tylko z Brytyjczykami, mówili później tylko po angielsku. Tacy ludzie mają bardzo dobre akcenty. Mówią prawie tak jak native speakerzy, mówią tak jak Brytyjczycy praktycznie. Więc tak, to jest możliwe. Może mieli tylko 15 lat albo 9 lat. Wiek tak naprawdę nie ma różnicy. To, co sprawia różnicę, jest to, ile lat i czasu poświęcisz na praktyce akcentu. Oczywiście, jeśli mieszkasz w danym kraju, to tym bardziej jest to pomocne. Ale nie musisz mieszkać w danym kraju, aby nauczyć się mówić bardzo dobrze i brzmieć bardzo dobrze. A więc jak ja to robię? Ja ogólnie uczę się poprawnie, tak? Ja ogólnie uczę się tak, jak robią to poligloci, czyli ludzie, którzy mówią już wieloma językami, którzy nauczyli się sami albo poprzez jakichś innych mentorów, mieszkają w danych krajach. Ja mówię językami, tymi, którymi znam, polski, niemiecki, angielski, hiszpański i francuski, dlatego że się ich nauczyłam sama. Oczywiście podróżowałam do kraju, gdzie te języki były mówione, ale jak ja się nauczyłam mówić tak jak oni. Musisz za każdym razem, kiedy napiszesz jakiś tekst w języku obcym, musisz czytać go na głos. I jak ja to robię? Włączasz sobie lektora w danym tłumaczu, czyli na przykład DeepL.com, którego ja używam, I słuchasz, jak ten lektor powtarza ten tekst, jak on go czyta i ty powtarzasz po nim. On powiedział dwa słowa, ty robisz pauzę i powtarzasz po nim. On czyta cały tekst, ty czytasz cały tekst po nim. Tak dużo razy, aż zaczniesz brzmieć tak jak on. To jest obsesja. Nie powiedziałam, że będzie łatwo. Musisz mieć obsesję na punkcie tego języka, na punkcie akcentu. Tylko w taki sposób możesz dojść do wysokiego poziomu. Musisz naprawdę powtarzać jakieś słowa, teksty, zdania po native speakerze, aby brzmieć tak jak on. Tylko tyle. A co ja na przykład robię? Ja ogólnie uwielbiam Miley Cyrus, ja ogólnie wzoruję się na nią, uwielbiam ją. Jest wywiad z nią, z Joe Rogan i ten wywiad oglądałam chyba już z milion razy i przepisałam cały do zeszytu. Tak, ten wywiad ma 2 godziny, trwa 2 godziny. Mój cały zeszyt jest wypełniony po prostu transkryptem tego nagrania, tego wideo. I za każdym razem, jak przepisywałam ten transkrypt, czyli wiadomo, że trochę mi to zajęło, to minęłoby to chyba kilka miesięcy, kiedy skończyłam go. Ja przepisałam tylko stronę, taką stronę A4, albo czasem więcej. Słuchałam, jak oni mówią i powtarzałam po nich. Powtarzałam po nich i starałam się brzmieć identycznie jak oni. Czasem robiłam też tak, że nagrywałam ich i później nagrywałam siebie, kiedy powtarzałam te same linijki, ten sam tekst, żeby usłyszeć, jakie słowa wymawiam ciągle źle. Nie mówię, że źle, jakie słowa wymawiam inaczej, w jakich słowach powinnam jeszcze poćwiczyć mój akcent. Następnie odsłuchiwałam ich jeszcze raz, powtarzałam po nich jeszcze raz, albo 5 razy, 10 razy i później nagrywałam siebie jeszcze raz, aby usłyszeć, gdzie jeszcze robię błędy i robiłam tak wiele razy. Oczywiście to nie trwało, wiecie, cały dzień. Czasem jak miałam ochotę, to robiłam to 3 godziny, czasem 1 godzinę, czasem 20 minut, ale robiłam to bardzo często i przysięgam Ci, gdybyś Ty to robił codziennie, to przysięgam Ci, jakby Twój akcent byłby niesamowity. Brzmiałbyś bardzo dobrze w tym języku. A więc po prostu to wszystko, wydaje mi się, że film nie musi być jakiś długi, ponieważ proste rozwiązania są najlepsze. I oczywiście, jeśli mieszkasz w danym kraju, gdzie posługujesz tym językiem, to masz to po prostu ułatwione. Jest też tak, że niektórzy mają po prostu ułatwione, nie wiem, ich aparaty mowy są bardziej takie elastyczne, mogą się przystosowywać do jakichś konkretnych ruchów, które muszą wykonać swoimi mięśniami i to ułatwia ludziom. I to ułatwia sprawę. Ja tak właśnie mam. Mój aparat mowy jest bardzo elastyczny, potrafię jakby wpasowywać się w język, potrafię naprawdę jakby, oczywiście zajmuje to mi to czas, ale wydaje mi się, że dlatego nie mam aż tak mocnego polskiego akcentu, ponieważ mój akcent, jakby to, że mam wadę wymowy, ułatwia mi mówienie wieloma językami, ponieważ Jakby jestem elastyczna, jakby mój aparat mowy potrafi dostosować się do każdego typu wymowy w danym języku. Oczywiście nie mówię teraz o jakichś językach typu chiński, ponieważ nigdy się ich nie uczyłam. I oczywiście domyślam się, że jest to trudniejsze, ale jeśli naprawdę Ci zależy brzmieć jak Chińczycy, to możesz wykorzystać tą samą metodę, taką, którą powiedziałam Ci teraz, i nauczyć się chińskiego bardzo dobrze. Wydaje mi się, że taki krótki film wystarczy. Wyjaśniałam wszystko, co miałam wyjaśnić. I wtedy w takim razie dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie.